Zawieźliśmy go do studia, do D J Arrow, do D J-a Farida Benga. Um, nagraliśmy tam dwa numery. Taki serwis kosztuje od trzystu do pięciuset euro, żeby ktoś ci włosy strzygł. To kosztuje około trzystu do pięciuset euro, jeżeli robisz takie prywatne jakby zaproszenie. Przez to, że mój przyjaciel Redwan też jest właścicielem tych salonów barberowych, zrobiliśmy taką przysługę dla Queba za darmo. Um, po czym nagraliśmy zajebisty numer, po czym ten numer nagle nie mógł wyjść, po czym wcześniej on już powiedział, że on jedzie do Lewandowskiego, do Monachium, żebym ja się szykował, że razem możemy pojechać, po czym nie dotrzymał słowa w tej kwestii, po czym nie wziął numeru, który my nagraliśmy już wcześniej, po czym rok później poprosił mnie o featuring na swoją płytę, po czym ja nagrałem tą zwrotkę, po czym on powiedział, że ja będę zadowolony, kurwa, z stawki za featuring, bo zostało z naszej strony powiedziane, że my nie robimy żadnych featuringów z nikim, że my na dobrą sprawę um, dostaliśmy od kolegi za sam, samo napisanie refrenu do numeru Jejo pięć tysięcy euro, pięćdziesiąt procent tu danej nuty. I ja za takie stawki pracuję z, z takiej racji, na tym poziomie i piszą dla ludzi na tym poziomie też sprzedaży, czy digitalnej, czy fizycznej na świecie, na przykład we Francji, dostają za taki refren dwadzieścia pięć tysięcy euro. Także stawki w Niemczech tak czy siak są zjebane. Więc ja chciałem od Queba wziąć pięć tysięcy euro za zwrotkę polską. Oni się na to oczywiście nie zgodzili. Powiedzieli, no bo to jest prawie tyle co Spekta, czy Skepta, czy ktokolwiek tam. Ja przez długi czas się tam kłóciłem. Dlatego też nawinąłem, że nie masz hajsu, dla mnie to się pierdol. On to w końcu wziął też do tego numeru i zapłacił pięć tysięcy złotych. Um, pięć tysięcy złotych to jest bluza Fendi albo kurde, nie wiem, trzy cztery razy pójść do restauracji, może dwa razy pójść do klubu. Um, dobrze, że nie ma klubów teraz podczas pandemii, bo na inne rzeczy się wydaje i tak dalej. Są inne problemy na świecie w tej chwili niż dyskoteki, ale do czego dążę? Um, ja się wypowiadam na temat po prostu tego, że ktoś ze mną podpisuje umowę o dzieło, czyli moją zwrotkę, moje wystąpienie na jego płycie, ma diamentową płytę, nawet nie ma na tyle honoru, żeby wysłać mi diamentowej płyty. Jak ja już kurwa za jedną piątą, czy jedną ćwierć, czy tam cztery i sześć, to cztery przecinek sześć jest teraz złotówka z euro, um, występuję na jego płycie. Tak, bo to nie jest tak, że ja, że ja musiałem na jego płycie wystąpić, to nie jest tak, że przez to, że ja u niego na płycie byłem, teraz kurwa mi to nabiło zajebiście fejmu, kurwa, i de facto zrobiliśmy najlepszy numer na tej płycie, no i de facto ja zrobiłem refren do tej nuty, czyli ta nuta jest jakby moja, on zrobił zwrotki.
Tak? Beat jest producenta z Berlina, którego znam od lat, który kiedyś ściśle z Flerem też współpracował i tak dalej. I um, na dobrą sprawę ten numer jest jaki jest przez to, że zrobiłem intro i że zrobiłem refren. Zapłacił mi za to pięć tysięcy złotych na papierze, który do dziś nie zobaczyłem, więc to jest moje jakby prawo, żeby się wtedy wkurwiać, jeżeli po roku czasu człowiek słyszy, że płyta już osiągnęła status diamentowy i nadal nie dostało się za to pieniędzy. Ja sram na te pieniądze. Tak jak powiedziałem, niech sobie w pizdę wsadzi te pieniądze, żebyście zrozumieli, o co tutaj chodzi. Chodzi tylko o to, że jeżeli ktoś do ciebie przychodzi i chce jakieś usługi od ciebie, na przykład jak on idzie teraz do salonu Balenciagi, sobie kupuje jakąś kurtkę Balenciagi, to on wie, ile ta kurtka Balenciagi kosztuje. Ludzie wiedzą, że moja praca, moje płyty są drogie, bo ja się cenię. Bo jestem w takim wieku, że ja muszę zarabiać pieniądze, żeby kurwa zabezpieczyć kurwa dom, zabezpieczyć rodzinę i żeby kurwa po prostu wszystko szło naprzód. Dlatego ja podpisuję dobre umowy. Ja za sam Smile wziąłem trzydzieści tysięcy euro zaliczki. Ja za te dwie polskie płyty w fizyku wziąłem kurwa dwadzieścia pięć tysięcy euro fizy- fi- zaliczki. Dlatego musimy sprzedać od chuja płyt, żeby te zaliczki się zwróciły. Do czego dążę? Ja pracuję z ludźmi, którzy naprawdę są w rap biznesie i wiedzą, jak ludziom płacić. Nawet w Niemczech ludzie próbują kurwa cisnąć ceny w dół i tak dalej, ale z takimi ludźmi po prostu nie pracuję. Tak samo jak ja wszystkim płacę za to, co oni robią dla mnie. Ja też płacę pięćset euro za bit. Ja chłopakowi Get Money, który wcześniej kurwa na lizach sprzedawał swoje bity na SoundCloudzie, tam na licencjach po trzydzieści euro, zacząłem płacić dwieście pięćdziesiąt trzysta euro za bit. Do czego dążę? Jeżeli z tego tytułu ludzie zaczynają się wyśmiewać ze mnie i jakieś z kontekstu wyrywane filmiki wstawiać pod moimi kurwa wypowiedziami, które polskie media lubią bardzo przekręcać i odwracać kota ogonem, wyrywać z kontekstu i tak dalej, to ja rozumiem, bo taka jest gra, bo przez to oni sobie kurwa kliki jakby nabijają. Ale w momencie, w którym raperzy typu jakiegoś tam pokroju, jakiegoś T P S zaczynają się na mój temat jakośkolwiek wypowiadać, to ja mogę powiedzieć wprost. Kurwo, wyglądasz kurwa jak jebany Harry Potter. Wyglądasz kurwa jak jakiś kurwa uczeń jakiejś kurwa elitarnej szkoły kurwa brytyjskiej kurwa, gdzieś kurwa na polu golfowym. Czego ty myślisz kurwa ode mnie móc chcieć? Ja jestem kurwa w innej lidze kurwa i wagowej, i muzycznej, i ulicznej. I zarobkowej o tym nie będę kurwa nawet zaczynał kurwa w tych wiatrowych kurteczkach kurwa, w, w tych kaptureczkach kurwa liżesz dupę jakimś typom, co jakieś kurwa komisy mają, jakieś kantory, lombardy kurwa, jakimiś kurwa pseudo kurwa mocnym ludziom kurwa. Ja się na zupełnie kurwa innym poziomie kurwa poruszam.
Ja przez Farida, kurwa, poznałem Fat Joe, kurwa, Uncle Dan, tych ludzi, kurwa, jakby ja znam ludzi na całym świecie, ja znam ludzi, kurwa, na skalę światową. A jeszcze, kurwa, pierdolenie o jakimś mefedronie. Dobry mefedron. Ty kurwo jebana, tutaj nie ma żadnego mefedronu. Tutaj jest, kurwa, zero dziewięć, to jest czysty, kurwa, koks. Ja ani nie walę, ani nie piję, ani nic. Ja po prostu swoją opinię na temat tego, jak ludzie, kurwa, się w polskim show biznesie wobec mnie zachowali, publicznie powiedziałem. Oczywiście, że mi to też jakieś tam wyświetlenia nabija i tak dalej, ale na dobrą sprawę, kurwa, co to w ogóle jest, stary, no. Mój jeden t-shirt kosztuje więcej niż twoja cała szafa, kurwa. Nie pierdol, kurwa, na mój temat. Jestem w innej wadze klasowej, w tej, jestem w innej wadze, kurwa, yy, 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 tej sportowej, stary. O co chodzi? To, kurwa, Quebo jest przećpany, kurwa. To, kurwa, typ jakiś w okularach, kurwa, jakiś Harry Potter z mordy będzie, kurwa, mi pierdolił, kurwa, wstawia zdjęcie, kurwa, na siłowni. Zrozumcie, kurwy jebane, że nie tylko dlatego, że rozmawiamy, kurwa, w tym samym języku i że robię, kurwa, w waszym języku, kurwa, muzykę, macie, kurwy jebane, z, kurwa, rynsztoku pierdolone, kurwa, prawo o mnie mówić. Proste.